Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku omówimy sobie, czy warto zaczynać grę, czyli tworzyć swoje konto w Starszym Królestwie i ewentualnie dla kogo może to być dobra opcja. Ja się nazywam Snow i staram się robić codzienny content na temat gry Rise of Kingdoms. Zachęcam gorąco do subskrybowania tego kanału i dziękuję za wszelkie formy wsparcia. Ech, także to jest naprawdę bardzo pomocne. Ok. W najbliższym czasie będę starał się robić trochę kontentu dla osób, które właśnie zaczynają, że tak powiem, swoją przygodę w Rise of Kingdoms. Dzisiaj będziemy mówili nietypowo o Starszych Królestwach, ale powiemy sobie też o takim, że tak powiem, typowym rozpoczęciu gry na Młodym Królestwie, czy tam gdzieś ze skoku, także e, obserwujcie, bo, bo pewnie ten content też będzie się pojawiał. Natomiast dzisiaj powiemy sobie o czymś nietypowym, więc jeżeli tworzymy swoje konto, to mamy różne opcje zaczęcia, tak? I taką, jak już powiedziałem, najpopularniejszą jest zaczynanie gry w tych królestwach, które są tworzone, które są, widzicie tutaj, oznaczone jako nowe. I, że tak powiem, no zaczynamy, jakby jesteśmy od początku królestwa, tak? Co jest bardzo fajne. Ma swoje też plusy i minusy, no ale nie będę się, że tak powiem, za dużo mówił na ten temat. Natomiast mamy też taką opcję, że możemy zacząć w królestwach, które są bardzo stare, tak jak przynajmniej, tak jak na, na przykład nasze, czy, czy wiele, wiele innych. I to też może mieć swoje plusy i minusy i właśnie o tym sobie dzisiaj powiemy i dla kogo taka opcja w ogóle jest przydatna. Więc tak, może zacznijmy sobie mówić o plusach, tak? Jeżeli zaczniemy takie konto w Starszym Królestwie, to na pewno plus jest taki, że cała mapa, wiecie, jest odsłonięta i że mamy dużo, dużo większy dostęp. Czyli na przykład w takim naszym królestwie można zacząć od razu grę, będąc tutaj w strefie trzeciej. Jest to naprawdę bardzo przydatne, bo mamy dostęp do już lepszych surowców, mamy dostęp do lepszych run i tak dalej, i tak dalej. Ta rozbudowa nasza będzie względnie szybsza. Natomiast tutaj jest też taki, że tak powiem, haczyk, tak? Ponieważ te starsze królestwa będą oczywiście o wiele mniej aktywne od tych młodych królestw, tak? Także tutaj, jeżeli na przykład u nas nie dostaniecie się do naszego głównego sojuszu, bo nasze królestwo jest w zasadzie, można powiedzieć, takim królestwem jednego sojuszu i tutaj aktywność, że tak powiem, się rozgrywa, I raczej takich całkiem małych graczy tutaj do tego naszego sojuszu nie wpuszczamy, więc wtedy zostaje Wam gra W I K, który jest sojuszem o wiele, wiele mniej aktywnym. No i tutaj y, trzeba sobie, że tak powiem, z tym radzić, tak? Więc tutaj zależy od tego, czy właśnie y, o tej aktywności, o której za chwilę powiemy. No ale może jeszcze będziemy mówić dalej o plusach, tak? Także dostępność run, dostępność, jeśli chodzi o farmy, to na pewno jest duży, duży plus. Kolejnym dużym plusem jest bezpieczeństwo, bo zazwyczaj w tych starszych królestwach, kiedy tworzymy sobie konto i wzrastamy, jesteśmy mniejszymi graczami, to naprawdę nic nam nie grozi. Jedyne zagrożenie, które możemy na siebie ściągnąć, to nie słuchając zasad, które panują, ponieważ starsze królestwa są zazwyczaj o wiele lepiej poukładane od młodszych królestw i panuje tu sporo zasad, których na początku możemy nie, że tak powiem, nie rozumieć, dlaczego tak jest, szczególnie jak zaczynamy grę, to możemy mieć takie wrażenie, a po co to wszystko? No i właśnie jeżeli te zasady złamiemy, to wtedy możemy rzeczywiście mieć problemy. Natomiast jeżeli tych zasad łamać nie będziemy, to tych problemów też automatycznie mieć nie będziemy. Kolejny plus, jeśli chodzi o zaczynanie na starszym królestwie, jest taki, że możemy sobie fajnie już obliczyć nasze konto. O co mi chodzi? Jeżeli zaczniemy na starszym królestwie, to tak naprawdę będziemy mieli dostępnych wszystkich dowódców. To znaczy nie tak dostępnych, jak ja ich teraz mam dostępnych oczywiście, bo ja już mam większość z nich zdecydowaną odblokowanych. Tylko chodzi mi o to, że będziemy mogli sobie odblokowywać tych najlepszych dowódców, którzy są aktualnie w grze i już będziemy mogli nad nimi pracować. Czyli jeżeli się zdecydujemy na przykład na łuczników, to możemy w kole już sobie kręcić i robić Bodikę zamiast na przykład Y S G, który jest w K V K jeden. Możemy sobie robić Newskiego zamiast Saladyna, który pojawia się dopiero późno, późno, późno i tak naprawdę tych legendarnych dowódców kawalerii na początku nie ma zbyt wiele, no chyba że ktoś chce zainwestować naprawdę dużą gotówkę w Minamoto. Natomiast jeśli chodzi o piechotę, tam oczywiście na początku mamy bardzo dobrych graczy, ale tutaj od razu możemy sobie zainwestować w tego Scipio Prime, tak? Więc plus jest taki, że możemy od razu inwestować w dowódców, którzy będą jeszcze bardzo, bardzo długo na wysokim poziomie. To oczywiście teraz się trochę zmieniło, ponieważ mamy te nowe buffy do muzeum i ci dowódcy z K V K jeden, dwa i trzy będą moim zdaniem bardzo konkurencyjni i, że tak powiem, nie będzie wstydu ich używać przeciwko właśnie tym najlepszym dowódcom, którzy istnieją w grze, więc ten plus został w zasadzie na dniach, można powiedzieć, zniwelowany. Aczkolwiek nie, nie oszukujmy się, do gry niebawem wejdą jeszcze lepsi dowódcy, tak, którzy będą mieli jeszcze lepsze statystyki i wtedy też będzie można w takim starszym królestwie sobie je robić, tak, bo yy, wiecie, ja ten filmik nagrywam teraz, ale zdaję sobie sprawę, że ktoś może go oglądać za pół roku i wtedy sytuacja z muzeum i z nowymi dowódcami będzie już zupełnie inna. Także yy, na ten moment tak to wygląda. Ale na pewno jest to plus. Kolejny plus jest taki, że w tych zwojach lucerny akurat teraz chyba mamy przerwę, ale za niedługo będziemy mieli nowe. Tak czy inaczej pokażę Wam. Możemy sobie odblokować pewnych dowódców, tak? Czyli tutaj dosyć niewielkim kosztem możemy sobie na przykład odblokować Saladyna i już go mieć. Albo tutaj mam, zobaczcie, Aleksandra, tak? Bez problemu mogę sobie go za pomocą właśnie tych zwojów lucerne odblokować. Co odblokowanie Saladyna, wiecie, na tam etapie K V K dwa i trzy jest naprawdę trudne, przynajmniej z tego, co ich mówicie, bo tam w Mightiest Governor nie jest łatwo go dostać. To samo tyczy się innych dowódców, których możemy dostać chociażby tutaj w tawernie, tak, gdzie możemy sobie codziennie tą tawernę otwierać. Oczywiście tutaj musimy mieć pewien poziom ratusza, żeby to zrobić, no natomiast będziemy mogli sobie też zbierać tutaj rzeźby i odblokowywać tych najlepszych z najlepszych dowódców. Jeśli chodzi o dostępność, to tak naprawdę mogę tutaj powiedzieć o wszystkim, tak? Dostępność ekwipunku, który też będzie do zebrania, czy w zwojach, czy wszelkiego rodzaju wydarzeniach i wszystkie wydarzenia, które są dostępne dla starszych graczy, dla Was już też będą dostępne i to są naturalnie wszystko duże plusy, które, które tutaj są. Ok, natomiast to oczywiście nie wszystkie, bo mógłbym tutaj pewnie mówić bardzo długo, mówię o takich głównych plusach i minusach. No dobra, przejdźmy do minusów. Minusy to na pewno aktywność. Młode królestwa są sto razy bardziej aktywne od starszych królestw. Prawie zawsze to jest prawda. Poza y, królestwami, które są albo bardzo dobrze zarządzane, albo które są w imperium y, i które, powiedziałbym, są sławne. Tak? Nasze nie jest ani jednym, ani drugim, ale też jesteśmy w miarę dobrze zarządzani i, i fajnie aktywni, ale to w ogóle nie jest filmik o naszym królestwie. Tak jak powiedziałem, u nas dopchać się do głównego sojuszu byłoby bardzo ciężko, a w drugim sojuszu jest naprawdę bardzo słabo, jeśli chodzi o aktywność. Myślę, że dla takich nowych graczy byłoby to po prostu nudne grać w takim drugim sojuszu u nas. Natomiast w niektórych starszych królestwach można się dobić do pierwszego sojuszu, wtedy jest trochę lepiej. Ale nie oszukujmy się, na starszych królestwach, na których będziemy zaczynali grę, ta aktywność jest zawsze o wiele, wiele mniejsza. W tych królestwach Imperium nie opłaca się zaczynać tam, gdzie ta aktywność jest większa, na przykład w Królestwie dziewięćdziesiąt trzy, bo tam już w ogóle nie ma na nikogo miejsca, więc jeżeli już zaczynać na starszym królestwie, to już na takim naprawdę mniej aktywnym, a nie na Królestwie Imperium, Bo, bo to w zasadzie będziemy mieli dużo, dużo więcej minusów, przynajmniej ja tak sądzę. Także ta aktywność to na pewno jest minus. Drugi minus jest taki, tak jak mówiłem, na takich starszych królestwach panuje bardzo wiele zasad. Nie można na przykład, wiecie, wygrywać tam Mightiest Governor, czy tam jakichś innych wydarzeń. Są jakieś ograniczenia wprowadzone i często kiedy zaczynamy grę, to tego nie rozumiemy. Kiedy zaczynamy grę na Młodym Królestwie, to widzimy, jakie są konsekwencje, kiedy tych zasad nie ma i wtedy już później możemy stwierdzić, dobra, no okej, te zasady jednak są w porządku i, i one rzeczywiście usprawniają to, jak królestwo działa. Natomiast na początku, kiedy od razu musimy się z nimi zderzać, to może być takie wrażenie, że ktoś ta, tu nas tłamsi, tak, albo, albo stara się, nie wiem, jakoś wykorzystać, czy coś w tym stylu, co nie zawsze jest prawdą. Czasem jest, ale zwykle powiedziałbym, że jednak zwykle to, to nie jest prawda. Także jest to na pewno duży minus. Ja bym powiedział, że w ogóle dla takich graczy młodych, chodzi mi tutaj o wiek, którzy chcieliby też mieć jakąś interakcję i tak dalej, to zaczynanie w Starym Królestwie nie jest dobrym pomysłem. Wątpię, że jest wielu takich graczy, w sensie osób, osobowości poniżej gdzieś tam dwudziestego roku życia, którzy odnajdą się w takiej sytuacji zaczynania konta w Starszym Królestwie, tak? Dużo lepiej się zaczyna, kiedy wiecie, jest mnóstwo osób, wszyscy są na tym samym etapie i tak dalej. No i właśnie przejdźmy do drugiego największego minusa, czyli to, że jak zaczniemy w Starszym Królestwie, to praktycznie wszyscy gracze, którzy są w tym królestwie, będą lepsi od nas. I to może być naprawdę dołujące, tak? Że wiecie, że ja mam na przykład pięćset tysięcy albo dwa miliony siły, a prawie wszyscy mają, nie wiem, po osiemdziesiąt milionów, sto milionów, mają wszystkich, mają pięć marszy legendarnych dowódców, to jest trochę na pewno na początku dołujące. Także tak jakby to bezpieczeństwo, które tutaj jest, wymieniamy na to, że, że ci gracze są więksi od nas. Kolejna sprawa jest taka, że jeżeli byśmy chcieli rzeczywiście aktywnie uczestniczyć w K V K, to będzie to dłuższa przerwa. Tak? Czyli jeżeli na przykład gramy na Nowym Królestwie, tam chyba po stu dniach mamy K V K, to rzeczywiście już możemy aktywnie uczestniczyć w wojnie dosyć szybko. I oczywiście są jeszcze wojny wewnątrz królestwa, tak? Także ta etap wojny, walki między sobą na Młodym Królestwie jest praktycznie od samego początku. A jakby nie było, ta walka, walka i wojna są najlepsze w tej grze, yy, więc możemy od razu do tego w jakiś sposób dołączyć. Natomiast na Starszym Królestwie, zanim będziemy w stanie cokolwiek zrobić, to będziemy mieli dłuższą, dłuższą przerwę.
Okej, mam nadzieję, że tak mniej więcej to nakreśliłem, więc w takim razie co bym powiedział, dla kogo może to być dobra opcja zaczynanie gry na Starszym Królestwie? Ja bym powiedział tak, jest to na pewno dobra opcja dla osób, który, którzy, które wolą taki, że tak powiem, spokojny tryb, które nie tak, że w ogóle nie, chc- nie chcieliby walczyć, no bo jak nie chcecie walczyć, to wiecie, to nie grajcie w Rise of Kingdoms po prostu. Natomiast jeżeli chcielibyście y, tak podejść do tej gry, że ok, ja chcę sobie najpierw pewne rzeczy zrobić, chcę się tej gry nauczyć, y, tak, że tak powiem, bez tej walki, bez zagrożenia, że ktoś mnie za chwilę wyzeruje i później chciałbym do, dołączyć do tej walki w perspektywie naprawdę dłuższego czasu, to wtedy spoko. Jeżeli jesteście taką osobą, która, wiecie, chce po prostu gry dla samej gry, a nie potrzebujecie tutaj, wiecie, żeby, żeby rozmawiać z kimś na czacie, czy nie zależy wam za bardzo na interakcji z innymi graczami i nie przeszkadza wam to, że tego nie będzie, to też takie królestwo starsze będzie dla was lepsze. Natomiast jeżeli byście chcieli walki od samego początku, jeżeli będziecie chcieli właśnie, żeby było dużo aktywnych graczy, żeby cały czas było z kim porozmawiać, to oczywisty sposób te młodsze królestwo będzie dla was lepsze. No i jeszcze ostatnia opcja, o której chciałem tutaj wspomnieć, to tak zwany przeze mnie Big Sleeper, czyli opcja, którą teoretycznie myślę można by zrobić, ale jest na pewno bardzo, bardzo trudna w wykonaniu, tak? Mianowicie możemy sobie zacząć konto na Starym Królestwie i tutaj sobie je rozwijać. Odblokować pewnych dowódców i uwaga, odblokować też pewnych dowódców, którzy są dostępni na K V K dwa. Czyli na przykład tak jak pokazywałem na Lucernie, tak? Możemy sobie odblokować Saladyna, możemy sobie odblokować Aleksandra i już tam też coś na przykład nad nimi pracować, zrobić sobie tych dowódców i ogólnie, że tak powiem, na spokojnie rozwijać swoje konto, po czym możemy wykonać skok migracyjny do królestwa, które jest w K V K dwa. Także wtedy będziemy jakby, jak skoczymy na te K V K dwa, to będziemy w stanie szybciej dołączyć do tej walki i będziemy mm, jakby ważniejszymi graczami na tą, na tą walkę w K V K dwa i będziemy lepiej przygotowani, czyli ten czas oczekiwania nie będzie taki długi. No i myślę, że to by było jakieś takie może nawet ciekawe połączenie, natomiast tutaj mówię od razu, technicznie jest to bardzo trudne, ponieważ jeżeli skaczecie na K V K dwa i chcielibyście rzeczywiście dobre mieć relacje w tym królestwie, do którego skoczycie, to musicie się porozumieć z królem i musicie mieć na tyle dobre konto albo na tyle dobre układy, żeby ten król wpuścił was po prostu do tego królestwa na K V K dwa. To wcale nie jest łatwe, więc Nie do końca polecam ten plan, bo wiecie, możecie sobie zrobić cały plan, a później się okaże, że ta możliwość skoku na K V K dwa będzie prawie, że no nie do zrobienia dla Was, tak? Także tutaj radziłbym się grubo, grubo zastanowić, czy coś takiego będziecie mogli zrobić, no chyba że od początku z jakimś, nie wiem, królem królestwa będziecie już ustawieni od naprawdę długiego czasu. Okej, to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam podobał i do usłyszenia do następnego razu. Cześć!